Jak, Kamil, wrażenia po tym pierwszym konkursie tutaj w Bad Mitterndorf? Zadowolony?
No bardzo, bo w końcu udało nam się skoczyć, w końcu doszło to do skutku i powiem szczerze, że bardzo fajnie się latało.
Czy te dwa skoki były podobne, równie dobre, czy coś, któryś z nich ci się bardziej podobał?
Oba były bardzo podobne, natomiast ten drugi był już minimalnie, minimalnie lepszy, bo pierwszy to wiadomo było na wyczucie skoczni. W tym drugim już po prostu wiedziałem, o co chodzi i robiłem swoje.
Tam bezpośrednio przed tobą była grupa skoczków, która lądowała bardzo blisko, były złe warunki. Czy czułeś, że jest jakiś dodatkowy stres? Czułeś, że może być ciężko?
Nie, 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 u góry tam mało co słychać, także słychać tylko, kiedy ktoś skoczy daleko, bo to nawet widać po reakcji kibiców. Ale w tym wypadku, jak były krótsze skoki, to nie wiedziałem tak dokładnie
Jakiegoś...
jakie odległości osiągają tak zawodnicy bezpośrednio przede mną.
Nie czujesz jakiegoś niedosytu, że jest tylko szóste miejsce, a nie na przykład podium?
Nie, nie, uważam, że szóste miejsce jest bardzo dobre no i cóż, nikt mi go nie dał za darmo, sam go sobie dzisiaj wywalczyłem.
Powiedz mi, jak to jest skakać dwa konkursy jednego dnia? To już się nie pierwszy raz zdarza w tym sezonie, ale czy to jest ciężej, czy tak się skoncentrować nad jakby...
Znaczy, jeżeli by były normalnie trzy serie, czyli kwalifikacja, dwa konkursowe i znowu później kwalifikacja, dwa konkursowe, to byłoby to bardzo ciężko. Natomiast zwłaszcza na mamuciej skoczni, no gdzie to napięcie po prostu w locie dłużej trwa i nogi szybciej się męczą. Natomiast jeżeli są tylko dwa skoki pierwszego konkursu i później dwa skoki drugiego, to praktycznie jest normalnie tak jak w innych konkursach, bo czasami też bywają dwie treningowe i zawody.
Czyli przed nami ten drugi konkurs, jak rozumiem, w dobrym humorze i na luzie do niego Dzięki, życzę dalekich lotów.
Jak najbardziej. Dzięki.